Cześć, dzisiaj mamy paskudną pogodę. Pada, a ja znowu bramą garażową się zajmuję. I słuchajcie, tak jak wspominałem wcześniej, zamontuję w koło takie paski od szafy, żeby po prostu wiatr nie hulał. To są 12 mm tutaj grubości paski na 6 mm. No i zamocuję je tutaj tak, żeby były tuż przy tej czarnej uszczelce. Zobaczymy, trochę zimny jest ten metal, więc wziąłem sobie opalarkę. Oczywiście trzeba wszystko odtłuścić, przemyć. Ja sobie do tego aceton techniczny używam. No i cóż, i będziemy tutaj to montować. Nie wziąłem kamerki niestety, ale mam nadzieję, że taki krótki filmik wrzucę. Zobaczymy, co z tego będzie. Dzisiaj co prawda nie wieje, tylko leje. No ale cóż, taką mamy pogodę, jesień pełną gębą. Dobra, w tym całym bałaganie, który wysłali, muszę znaleźć końcówkę. O, jest. Rozwinąć to sobie, ułożyć. No i dobra, potrzebuję dwóch rąk, żeby przemyć to wszystko tym acetonem, także zaraz wracam. Po odtłuszczeniu, patrzcie, taki brud w ogóle po jednej takiej tej stronie. No dobra, biorę sobie palarkę. Muszę to podgrzać, tak żeby tej gumy nie stopić, ale żeby tutaj był ciepły ten metal. Dobra, żeby nie przesadzić. Włosy podeptałem. Dobra, i teraz jak to zrobić, żeby... Zostawię sobie tutaj telefon. Dobra, słuchajcie, nie wiem, czy to będzie widać. Kurde, średnio widać. Ale tutaj nie ma miejsca. O, teraz. Nie ma miejsca na pomyłkę. Musi być wszystko pomalutku zrobione. Tak, żeby nie było żadnego wniesienia, bo to będzie wam hamowało bramę. Klej dosyć mocno trzyma, także to jest plus, że ta świeża tasiemka mocno dosyć ten klej chwyta. Tutaj kawałek taki odciąłem. Zobaczcie, do brudnej powierzchni przyklejam, tak? I O. Także tu nieodtłuszczona powierzchnia, także brudno. I patrzcie, kilka razy. I tak trzyma ten klej, no nie? Oczywiście tutaj nie warto naklejać i odklejać tego, no bo wam nie będzie klej trzymał i w jednym kawałku to najlepiej zrobić. I tu sobie wymyśliłem, że dam wyżej, dotąd dojeżdża brama, ale żeby nie zahaczało po prostu przy wjeździe tej szczotki i żeby ten końcówka się nie odklejała. Dobra, ja zrobię górę, tamtą stronę i zaraz wracam, bo to bez sensu, żebym wam tutaj przynudzał, tak? Dobra, premierowe otwarcie. Tak wygląda. O, muszę trochę... O, tutaj. Sorry, ale nie łapię ostrości zbyt dobrze kamera, ale tak to wygląda. Niestety telefonem, jak się robi. Tak wyjaśnimy. To jest ważne, żeby to było przy samej tej linii. No i dobra. Guzik widać, także zobaczymy premierowe zamykanie. Widzicie? Ładnie. O, tutaj to widać. Kant tutaj zamyka się i sunie bezpośrednio po tej szczotce. No i wygląda całkiem dobrze wszystko. A zgaszę światło, zobaczyć, czy nie ma prześwitów. Nie ma żadnych prześwitów. Wcześniej były prześwity i było widać tutaj zwłaszcza troszeczkę widać. Było widać, że tak powiem, że jest jasno na zewnątrz. Teraz już tego nie widać. Dobra, zapalimy światło. Stęka mi ta sprężyna czasami tak delikatnie jeszcze. No ale trudno. No. I widać, że to ładnie tutaj się rozpłaszczyło. Brudu trochę jest, bo ta brama z tamtej strony jest brudna. No. I wszystko ok. Także taki szybki filmik. Nie będzie wam hulał wiatr, trochę zawsze to zabezpieczę. Wiadomo, że to nie jest jakaś nie wiadomo hiper ekstra zabezpieczenie przed wiatrem i izolacja, ale zawsze jakieś tam dodatkowe docieplenie troszeczkę chociaż, żeby nie świszczał wiatr. Także tyle to. Zamykamy. A, muszę zamknąć jeszcze samochód. Także taki krótki filmik, nie będę tutaj przedłużał. Zwykła szczotka 12 mm grubości, tak? Wysokości tego włosia, nie? Na 6 mm Szerokości tutaj, nie? No, można było dać jeszcze wyższą, ale ja się bałem, że będzie brama mi spowalniała silnik i w ogóle, że będzie haczyło, bo dosyć dobrze do tej uszczelki to dolega. Dobra, to tyle. Jeżeli się podobało, to lajki i jakieś suby mile widziane. Zamykam klapę, zamykam cały teatrzyk. No i tyle. Jeszcze szybko pokażę Wam, jak tutaj z góry to się zamyka. O, póki mnie nie przytrzaśnie brama. Widać, jak tutaj właśnie o, dolega do... Udało się. Dobra. Na razie, cześć. To tak na szybko tutaj idealnie widać. Może i nie widać. Zobaczymy, czy mi się uda to rozjaśnić. Widać, jak dolega ta brama. Tam trochę sprężyny widać, bo to jak zjedzie, to całkowicie dociska tą bramę do uszczelki. Można jeszcze przesunąć troszeczkę tą listwę do zewnętrznej części garażu. Dobra, to tyle. Hej.